Witajcie drodzy widzowie na moim kanale Enigma. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie, czy mężczyzna będzie chciał naprawić swoje błędy. Czy przyjdzie porozmawiać, czy przyjdzie coś wyjaśnić, czy przyjdzie jakoś w, jak, w taki czy w inny sposób naprawić sytuację, która między wami zaistniała. E, oczywiście mówimy tutaj o sytuacji takiej no, stresującej albo niejasnej, albo no, coś poszło nie tak, nie? E, bardzo mocno czuję tutaj taką energię, e, aż mnie blokuje w oddechu. E, ten mężczyzna nie mówi jasno o swojej sytuacji. Tutaj są rzeczy niejasne i ukrywane. Ale zobaczymy, zaraz zapytamy kart. Tak się zastanawiam, czy ym, <clears throat> zrobić to w jednej grupie, rozszerzony rozkład, czy zrobić Wam trzy grupy, bo z tymi energiami jest bardzo różnie. One się nieraz razem i tak schodzą, chciał czy nie chciał. Wiecie co, spróbujemy to zrobić na trzy grupy. Zrobimy sobie trzy gromadki. Czy mężczyzna będzie chciał naprawić swoje błędy? Czy przyjdzie do Was, czy zrobi ten krok, żeby wyprostować sytuację? Nie, bardzo mocno czuję dwie grupy. Chociaż... Wiecie co, coś tu jest na rzeczy. On się waha. On nie wie, czy zostawić to tak, jak teraz jest, czy sytuację zmodyfikować, więc zrobimy trzy grupy. Czy mężczyzna będzie chciał naprawić swoje błędy? Czy on w pewnym sensie zrozumiał, że coś tutaj naskrobał? Znaczy on, on na pewno wie, ja to czuję, jakąkolwiek grupę nie wybierzecie, to on jest tego świadomy, czy on to przyznaje, czy nie, to jest inna kwestia, ale on wie, on, on już i wy wiecie, że on wie, bardzo mocno to czuje. Czy on będzie chciał tutaj coś wyprostować w tej sytuacji? O. No i odwraca mi się sama karta głupca, co znaczy, że on będzie chciał nowej drogi, tylko nie wiem, czy to jest nowa droga jego samego, bo on się tutaj sam pokazuje, czy z wami, czy o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że widzicie karty, kochani. Ja nie chcę ruszać statywu, chociaż mogę go próbować troszeczkę przesunąć, żeby on mi nie upadł, bo teraz kręcę z telefonu, który jest cięższy i to jest problematyczne.
Zresztą mam telefon ustawiony z za ciemnym światełkiem. Mam nadzieję, że wszystko widzicie, co już samo w sobie mówi, że tutaj jest jakaś sprawa niejasna. Zaraz zobaczymy, czy on przyjdzie, więc zróbmy to tak. Te, ci, którzy wybiorą grupce, będą mieli do grupy dwa. O, już następna tutaj wyszła karta. Sama wyleciała. Czy on przyjdzie, żeby wyprostować tą sytuację? <clears throat> Zaraz będziemy dopytywać. Zrobię tak jak w jednym z moich poprzednich czytań. Dzisiaj to było dobre rozwiązanie, bo coś czuję, że tutaj jest powiązanie. Dla tych, więc tak, grupa numer jeden, poczekajcie, czy wy to widzicie. Grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy, ale nie będę chowała kart od osobnych grup, dlatego że czuję, że tu może być razem jakiś przekaz. Więc zaczynamy. Grupa numer jeden. Co wy tutaj macie dla grupy? Czy on przyjdzie, żeby tutaj coś wyjaśnić i naprawić? Yy, powiem tak. Tutaj jest yy, <clears throat> strasznie mocna kombinacja, żeby nie yy, całkowicie się przed nim drzwi nie, nie zamknęły, bo yy, mi się tutaj pokazuje mężczyzna, który ma szansę na fizyczne połączenie z wami, ale to jest na takiej zasadzie, że on nie ma zamiaru zrezygnować z swojego życia teraz, tylko on by tutaj chciał trójkąt. To jest bardzo wyraźne. I wydaje mi się, że wy żeście go tutaj wystawili na zewnątrz, przez co mu brakuje waszej bliskości. I on z nadzieją tutaj, że z powrotem ta sytuacja powróci, te jego szanse, i on tu będzie kombinował. Tutaj jest oszustwo z grubej pary. Tutaj będą przekręty, to już na wstępie, na wstępie normalnie. On już wchodząc zacznie jakieś tutaj trele morele opowiadać albo cokolwiek i on bardzo mocno nad tym pracuje. On to w tej chwili jest chyba jego głównym celem, głównym zadaniem. Zobaczymy, co jest w grupie numer dwa, głupiec. Ci, którzy wybrali grupę numer dwa z głupcem. Czy on tutaj przyjdzie coś do Was naprawić, czy wyjaśnić, czy cokolwiek.
Bardzo mu z tym ciężko, z tym, co się stało. On by chciał nowej drogi. On was... <clears throat> Tutaj przyjdzie informacja w waszą stronę, że jest mu ciężko z sytuacją, która jest teraz. On się czuje taki, powiedzmy, porzucony czy nieodwzajemniony. Tylko uważajcie, bo on... Tutaj liczy się tylko on, on, on. On jest przewrażliwiony na własnym punkcie. I on by chciał, tutaj widzicie, karty się już same kleją z automatu. On by chciał y, nowej drogi, nowego początku, bo ta sytuacja go bardzo obciąża. Teraz patrzmy dalej. Ci, którzy wybrali grupę numer trzy. Zobaczymy, czy on przyjdzie, żeby coś naprawić, wyjaśnić. Ho, ho, ho. Wiecie co? Ten znowu, dla tych, którzy wybrali grupę numer trzy, ta grupa numer trzy chyba nie jest powiązana z tymi dwoma grupami, ale tutaj wychodzi coś takiego, że on was będzie okłamywał. Nie czuję tego jako prawdę, ponieważ tutaj już mamy maga na wstępie. <clears throat> Grupy nie są połączone, widzicie, już mam blokadę. On wam będzie tłumaczył, że nie żyje, że w swoim małżeństwie teraz, czy w swoim partnerstwie, że między nimi nie ma uczuć, że jest w tych uczuciach zawieszenie i że jest rozczarowanie i złamane serce. Widzicie tą kartę? Widzicie? I że on to tak będzie, będzie tutaj próbował wam wytłumaczyć, żebyście spojrzeli na to z innej strony. Tylko uważajcie, bo jak tak się z innej strony tutaj zaczniecie temu przyglądać do góry nogami, żeby dosłownie nie pomylić sufitu z podłogą, i mi się wydaje, że ten mężczyzna tutaj ma to na celu, bo on tutaj przyjdzie przy, zrobić jakiś taki przekaz, który jest no, niemoralny, nie, który nie ma szacunku do, do innych. To jest tak na jego korzyść, bo on tutaj jest, on tylko chce tutaj realizować swoje zachcianki intymne. I uważajcie, jak się tak na jego prośbę obrócicie do góry nogami, żeby, jak ten wisielec, żeby spojrzeć na to w inny sposób, żebyście nie ponieśli strat.
Bo to jest taka energia, jak się wisi do góry nogami, że z kieszeni wszystko wypada, a energia pieniądza jest też energią miłości, to jest wszystko bardzo powiązane, nie? Więc ja to już dzisiaj miałam w którymś czytaniu, ja Wam radzę, zamiast się zawieszać, to stąpać twardo po ziemi, na bose nogi, do ziemi, do piasku, do trawy, gdziekolwiek, żeby wzmacniać swoją czakrę podstawy, która jest odpowiedzialna za dobrobyt pod każdym względem, żeby się tutaj też przez niego nie dać ograbić w jakimś takim trójkąciku ze swojej kobiecej energii, nie? Bo u wiele kobiet, ja chyba na ten, na ten temat z, zrobię osobny filmik. Ja to już dzisiaj mówiłam w moim poprzednim czytaniu, że nie tak dosłownie, tam była też taka sytuacja, że jest, taka, jest taki fakt, że kobiety popadają w depresję, jak taki mężczyzna odchodzi, taki właśnie kasanowa barów mlecznych, bo on ym, ograbia kobiety z kobiecej energii i w, pod tym bardzo cierpi właśnie ta czakra podstawy, przez co one popadają w depresję i w stany lękowe. I dopóki się tej czakry nie odblokuje, a to można właśnie odblokować przez uziemianie się, jedzenie dużo y, wszystkich takich y, warzyw, które rosną w ziemi, typu burak, marchewka, pietruszka, ziemniaki i tak dalej. Y, Nie jesteście wyleczyć tego w stanie żadnymi lekarstwami, bo teraz jest moda na jakieś takie różne antydepresanty. Y, Odradzam to. Odradzam chronić swoją energię i nie przyjmować takich gości, którzy żerują na, na waszym kobiecym ciele, bo niestety to może się wydawać takie złudne, bo jest trochę chwilę przyjemności. Tylko zwróćcie uwagę na to, jak wy się czujecie, jak taki mężczyzna odchodzi. Czy wy się czujecie naładowane i pełne energii? Czy wy czujecie pustkę, zmęczenie i w ogóle stan lęku, brak snu w nocy, przemęczenie i tak dalej? To jest bardzo ważny sygnał, bo jeżeli po spotkaniu z takim mężczyzną czujecie się tacy wykończeni, to od razu Wam powiem, że z tego, z tej energii jest się trudno oczyścić. I jak To się ponawia następnymi spotkaniami, takimi z przerwami, znowu przyszedł, poszedł, znowu nie było go, przyszedł, poszedł. Po pierwsze Was to wyczerpuje bardzo energetycznie, to uniemożliwia dalsze funkcjonowanie w normalny sposób, kreowanie swoich planów i tak dalej. Dlatego, że on zabrał wszystką energię ze sobą, Waszą, i w momencie, jak mu się ta energia kończy, a Wy się zaczynacie odbudowywać, to on z powrotem przychodzi wygrabić wszystko, co macie, więc to jest czytanie dla pań. Drogie panie, ja mam ostatnio no taką, jakąkolwiek talię bym nie wzięła, jakikolwiek bym tytuł rozkładu nie robiła, wychodzą bardzo podobne energie, więc coś jest na rzeczy. Wiecie co, ja tutaj czuję taką y, trudną kwestię, odpowiem Wam na Wasze pytanie, zaraz podpowiem w grupkach, ale sama się y, odsłoniła karta, która mówi o polepszeniu. Więc jakąkolwiek teraz sytuację macie, ona się polepszy, ale ja bym chciała zrobić trzy grupki i odpowiedzieć na Wasze pytanie, które sobie zadacie. Więc tą kartę polepszenia schowamy i potasujemy, zobaczymy, może aniołowie Wam tutaj odpowiedzą na pytania, które Was nurtują. Odpowiedź, która będzie służyła do tej grupy na pytanie, dla tych, którzy wybrali tą grupę numer jeden, to tutaj mają odpowiedź na swoje pytanie. Więc dzisiaj jest troszeczkę inny system. Nie wybieramy grupy według swoich pytań, tylko dla tych, którzy wybrali jedynkę, jest odpowiedź tutaj na ich pytanie, które sobie zadadzą. Dla tych, którzy wybrali grupę numer dwa, odpowiedź damy tutaj. A dla tych, którzy wybrali tutaj numer trzy, tego czarusia, który twierdzi, że u niego w małżeństwie już się nic nie dzieje i przychodzi Was ograbiać, macie to tutaj. Odsłoniła się jeszcze jedna karta, więc dla trójek będą dwie odpowiedzi, a dla jedynek, bardzo mocno czuję, będą y, też dwie odpowiedzi. Wiecie co, no to dla trójki też zrobimy dwie odpowiedzi, żeby było fair. Dla trójki, nie, przepraszam, dla dwójki. Patrzcie, ile tutaj macie możliwości odpowiedzi. Kochani, yy, zadajcie sobie pytanie. Ci, którzy wybrali grupę numer jeden, pytanie jeden albo py-, yy, pytanie dwa. Odpowiedź yy, na pytanie jeden. Przemyśl to. Więc o cokolwiek nie zapytałeś, to przemyśl to. To będzie miało coś wspólnego też może z pracą. Odpowiedź, pytanie dwa. Istnieje coś lepszego, więc cokolwiek byście tutaj, cokolwiek byście tutaj nie pytali, to zastanówcie się i wybierzcie lepszą drogę z tym trójkąciarzem tutaj, bo to chyba nie z nim.
Grupa numer dwa. Odpowiedź na pierwsze pytanie dla grupy numer dwa. Tak. Odpowiedź dwa. Czuję, że muszę chwileczkę poczekać. Odpowiedź numer dwa jest okazja. I teraz dla grupy numer trzy, ci, którzy wybrali pierwsze pytanko, odpowiedź jest y, jesteś gotów? I odpowiedź numer dwa grupy trzeciej jest nie. Ja bardzo mocno tutaj w grupie trzy y, słyszę channeling. Jesteś gotów, żeby temu gościu powiedzieć nie, żeby mu odmówić. I dla grupy jeden jest podobnie, żeby coś przemyśleć, bo istnieje coś lepszego, żeby się w to nie pakować. A tutaj pod takim czy pod innym względem dla grupy numer dwa jest tak i jest okazja. Tylko no, patrząc na energetykę tego rozkładu, to ym, ostrożnie, bo, no, no bo tutaj nie wszystko jest takie jasne, jakbyśmy chcieli. Kochani, bardzo Wam dziękuję za to czytanie. Docenię wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję wszystkim obecnym za wszystkie miłe słowa. Um, I e, nie wiem, czy mi się uda, ale chciałabym dla Was zrobić może jakiś horoskopik taki do, do końca czerwca, ale nic nie obiecuję, bo nie wiem, jak będzie z czasem. Napiszcie proszę w komentarzach, jeżeli chcecie horoskopy, to czy może to być w grupach wyborów, czy wolicie znaki zodiaku. Um, przypominam na przykład to czytanie, ono jest bezterminowe, więc wtedy, kiedy na nie traficie, to powinniście tutaj coś dla siebie znaleźć. Jak nie, to zapraszam na czytanie prywatne. Moje dane są w opisie kanalu. Kanalu. Hmm. Kanału. <laughs> Serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa.